Ja jestem Konrad, to jest kanał Forum Deskorolkowe i to jest moja perspektywa zawodów Red Bull Mind The Gap. Sobota, 17 września. Oglądajcie. Pierwszy trik dzisiaj, jaki skacze. Pyk, nollie first. Nawet się jeszcze rozgrzewka nie zaczęła. Konrad oczywiście. Robot switch ollie, pyk. Najazd przez dziuplę. Siema.
Tak.
Musisz spojrzeć i ocenić. Swoim okiem, okiem artysty.
Ale gap?
No gap. I miejscówkę w ogóle.
Dobrze siedzi.
Dobrze, super opinia.
Dobrze chłopaki robią.
Dobrze robią.
No i tak.
Kuba! Czemu mówisz, że duże? Jakie jest? Duże, małe? Piotrek!
Co tam?
Duże czy małe?
No kurwa, duże no. <laughs>
A ile jest do wygrania pieniędzy? No musi być duże.
Nie wygląda na takie duże, nie?
No nie wygląda na takie duże i nie jest takie duże.
A na żywo zapierdala.
Piotrek, słuchaj, jak zrobisz truje, albo jakikolwiek chcesz trik, flip trick, o.
No. No.
Z fontanny na flat wygrywasz nagrodę. Z pierwszej próby.
No dobra.
A ja ją zabrałem.
Na deskę samo. <laughs> Tak zabrałeś, że na deskę zrobił.
No niestety. A wiesz, co było do wygrania? Puszka Red Bulla.
Co było? O kurwa.
A ty zdjęcie na konkurs robisz?
Słucham?
Na konkurs robisz zdjęcie? Na Instastory.
Tak, tak, tak. Ja to tak rekreacyjnie dzisiaj.
Internet, ale to też internet, to trzeba tam
Dla babci robię zdjęcia.
A.
podejść i się zgłosić, że się jest.
Ale ładna Warszawa. Jak nastawienie przed turniejem czterech skoczni w tym roku?
A dobrze.
Dobre loty?
Wiatr dopisuje dzisiaj. Tak.
Pod narty? Nad narty? W narty?
Z wiatrem, pod wiatr.
Chyba z wiatrem.
To dobrze.
Zdecydowanie z wiatrem.
To dobrze. Sędziowie, żeby dobre noty dawali. Dawaj, Kamil 100.
Skaczemy przez ten gap. Każdy próbuje jakieś najlepsze rzeczy wykonać. Godzina, my oceniamy, trzech gości, trzy dziewczyny.
Wstępnie umawiamy się na 60 minut. Od teraz czas start, dziękuję. Pod górę tutaj ziomal wjeżdża. Nie. No i mamy.
To naprawdę blisko. Ale nie przedłużamy. Będzie to pokaz, będą się starać. No i po prostu ich tam nie są. Nie zdradzić to w kurczaku. Dobra, kończymy. Będziemy lecieć z ogłoszeniem.
Maja, to też takie fajne jest.
Więc tak, zaczniemy od dziewczyn. Startowały dwie dziewczyny. Drugie miejsce Agata. Kickflip. Brawo. I pierwsze miejsce Zuza, która też zrobiła kickflipa, ale wygrała heel flipem. Bardzo ładnie, stylowo.
Juuu!
Też chcemy powiedzieć, że my patrzyliśmy na styl.
Obyście mogli go zobaczyć, bo mi się uciął trochę.
Jako sędzia chciałem też powiedzieć, że zwracaliśmy uwagę na wykonanie i na styl.
A najlepsze jest to, że Daniel też tam jest.
To jest bardzo istotne.
Dawaj jeszcze raz.
Trzecie miejsce to będzie Nollie Inward Heel Flip i jest to Maciej Klimczuk.
Klimczuk. Juuu!
Gdzie jest Maciek?
Hałas, hałas!
Brawo. Ja niestety nie mogę stąd pójść, bo tutaj działa mikrofon tylko.
Ulu, 8 stówek?
<laughs> Dobrze, więc tutaj drugie miejsce.
Nolin Watkins?
Drugie miejsce to będzie Sitar i Fakey Double Kickflip. Też podchodzi, wbija.
Sitar znowu na podium w tym roku. 1200 zł zegar?
Kreatywne wykorzystanie przeszkody, bardzo czysto. Oli G, gdzie jest Oliver? Pierwsze miejsce, 3-6 kickflip, mimo że był też hard flip river, ale ta trójka była po prostu tak idealnie jeszcze sklejona nad schodami pod górę, że bez wątpliwości to było to. Przekazuję mikrofon, dziękuję bardzo.
Tak, ja bardzo dziękuję sędziom i brawo też dla ekipy oczywiście. A teraz konkurs Photo Stories na miejscu drugim, czyli drugie wybrane zdjęcie
To ty.
To ja?
Nie wiem.
to jest Michał Rajewski.
To nie ty.
Zapraszam, plecak zgarniasz.
To nie ja.
O.
Tutaj na schodki, tutaj gdzie wiesz, jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą, brawo.
Ale Instagram
To jest konkurs Red Bull Mobile na najlepsze
A ty pierwsza.
Nie.
Ale by było.
stories, zdjęcie. Albo zostań, bo jeszcze będzie zwycięzca,
Nie, ty
Nie, no nie wiem, ale
zwycięzca taki,
pierwszy.
wrzuciłeś?
wiesz, zwycięzca co 5 stówek zgarnął.
Mojego nawet nie wyświetlili.
Naprawdę?
To jest konkurs
No.
Ja nie patrzyłem, nie zważałem się na to.
Red Bull Mobile, a pierwsze miejsce, to najfajniejsza ta relacja na stories, to jest Błażej Ciałowicz, który zgarnia 5 stówek.
O! Dobrze, że nie poszedłeś do roboty dzisiaj.
Dokładnie, miał iść do roboty, nie poszedł.
Ja bardzo dziękuję wam wszystkim. Widzimy się we Wrocławiu.
Wow! Szybkie wywiady, bo mam mało baterii. Jak się czujesz z zwycięstwem w kategorii Insta Story?
Żyć nie umierać. Nie spodziewałem się, ale bardzo dziękuję, pozdrawiam.
Żyć nie umierać. Dzięki, Red Bull.
Dzięki.
Dobra, dzięki za oglądanie. To było forum deskorolkowe, byliśmy na Red Bull Mind The Gap. Rozładowały mi się wszystkie baterie, więc materiału macie na pewno bardzo dużo i wam się podobało. Dobre triki siadły. Dzięki, dzięki Red Bull. Widzimy się na następnej edycji. I wpadajcie na wydarzenia we Wrocławiu i w Poznaniu. Elo.